Ta historia zaczyna się od bardzo dużego smoka, a ten facet walczy ze smokiem, nawet się przekształcił, ponieważ znikąd wyrosły mu skrzydła, a ta transformacja jest naprawdę O P. Ponieważ dzięki swojej mocy mógł łatwo powstrzymać smoka, albo cóż, tak myślał ten facet, ponieważ to jest żart, stary, ponieważ smok łatwo się uwolnił, ale w tym momencie facet wykorzystuje sytuację i łamie smoczą nogę, a swoim własnym skrzydłem udaje mu się zabić go. Pięć lat później widzimy, jak nasz protagonist eksploruje las, ale przez przypadek uderza w drzewo, ale to nie wszystko, ponieważ w tym momencie pojawia się dziki niedźwiedź. Przybył pierdolony Yogi Bear. W rzeczywistości, niedźwiedź, który się pojawił, to niedźwiedź z sabretutem, chociaż protagonist się go nie boi, ponieważ jest w trybie wojownika totemowego klanu. Więc po wielu strachach, których nigdy nie miał, protagonist zaczyna się bawić z niedźwiedziem, ale rzeczywistość jest taka, że protagonist nie mógł nawet ruszyć niedźwiedzia. Ponieważ bitwa zaczęła się trząść, więc ten staruszek zastanawia się, czy to jest objawienie ziemi. Więc staruszek mówi, że w końcu nadszedł ten dzień, a ponieważ protagonist nie mógł poradzić sobie z niedźwiedziem, nie miał innego wyjścia, jak uciekać. Hej, staruszku, poważnie. Myślisz, że zabicie osoby, która jest bezbronna, zaszkodzi twojej reputacji, jak niedźwiedź? Król i próbował rozmawiać z niedźwiedziem, to w ogóle nie zadziałało, protagonist wciąż biegł, biegł i biegł, nawet skoczył do wody, a tam wpadł na świetny pomysł. Ponieważ protagonist przyciągnął ogromną rybę tyrana, wydawało się, że walczył z niedźwiedziem. I to naprawdę zadziałało, ponieważ walczyli tam, więc niedźwiedź chciał się wycofać z walki i wszystko, ale podczas gdy niedźwiedź wspinał się na górę, dziki Proto pojawił się niespodziewanie. Więc mówi, już ci mówiłem, staruszku, wielki wojownik totemowy. Używając wielkiego kamienia, bohater staje się zwycięzcą tej walki. Ale zanim przejdziemy dalej, pytanie z dzisiejszego wideo. Jakie było pierwsze anime, które oglądałeś? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Tymczasem w wiosce, wódz wioski zwołuje wszystkich, a wódz pyta, czy wszyscy się zebrali i mówi, że ma do ogłoszenia coś ważnego, a podróżnik mówi, że pobliskie plemiona na południu połączyły się, aby stworzyć jedno plemię, a tam chcą wyhodować wojowniczego totemu, jednak jego klan nie znalazł odpowiedniego kandydata w ciągu ostatnich pięciu lat. Reszta plemienia, gdy to słyszy, zastanawia się, czy będą mieli takiego kandydata w swoim plemieniu, a przypadkowo w tym czasie Proto przybył do wioski z ciałem niedźwiedzia z Kwami Saber. Ale nikt w wiosce nie widział Proto, tylko niedźwiedzia, wszyscy byli bardzo przestraszeni, nawet niektórzy z nich już wyciągnęli broń, aż w końcu zobaczyli, że ciało niedźwiedzia przyniósł Proto. Wszyscy mieszkańcy wioski byli bardzo zaskoczeni, ponieważ są jak małe rybki, prawda? Dlaczego ci nie powiedziałem? Ale to jest przezwisko, które Proto ma w wiosce. Dumny Proto mówi, że niedźwiedź to ofiara, która go złapała, ale ten facet z wioski myśli, że Proto kłamie i że nie mógłby tego zrobić z ciałem niedźwiedzia.
I zdał sobie sprawę, że nie umarł naturalnie, więc to potwierdza, że niedźwiedź został pokonany przez Proutou. Po przeanalizowaniu sytuacji i zobaczeniu, co się dzieje, szef ogłosi coś, ponieważ mówi, że wyślą Proutou jako przedstawiciela plemienia, więc Proutou będzie musiał zdać egzamin na wojownika totemowego. W tym roku. Więc Proutou wyjedzie jutro rano, a tutaj, podczas gdy Proutou śpi, ujawnimy coś, ponieważ pamiętają faceta z początku, który walczył z smokiem, był wojownikiem totemowym. Pamiętasz ząb smoka, który wyciągnął w walce? Otóż okazuje się, że ten facet dał Proutou ząb smoka, więc w tym momencie Proutou obiecał mu, że będzie najodważniejszą osobą, więc Proutou chce zostać wojownikiem totemowym. Proutou dotarł do miejsca, gdzie był egzamin i zobaczył, że wiele osób się śmieje. Więc on też, ale zaczyna się śmiać, jednak Proutou szybko zdaje sobie sprawę, że śmieją się z niego, ponieważ ten facet mówi do niego, szesnaście lat, jesteś pewien, że to nie kłamstwo, ponieważ w zasadzie naśmiewa się z postury Proutou. Hej staruszku, co robisz? Widzę, że jesteś całkiem agresywny. O tak? A ty jesteś niegrzecznym babunem. Z powodu tego, inni zaczęli się śmiać z drugiego chłopaka, a ten facet z długimi włosami nazywa przegranymi tych, którzy się śmieją, a kiedy również nazwał Proutou i innych, ci się wkurzyli. Ale w tym momencie pojawia się dzika waifu i pyta, dlaczego się kłócą, ale w każdym razie zaczyna brzmieć gwizdek i wszyscy mają się zebrać, a chłopaki, którzy się pojawił, mówią, że studenci pierwszego roku są bardzo aktywni, a ci, którzy się pojawili, to egzaminatorzy Heine i Ryn. Heine mówi, że słyszała bójkę wcześniej, więc zaczyna upominać faceta, który kpił z protagonisty, ponieważ mówi, że pierwszą rzeczą, której muszą się nauczyć, jest szacunek, ale podczas gdy Heine ich pouczała, oczywiście poślizgnęła się na skórce banana, więc protagonista nie może się powstrzymać i zaczyna się śmiać. Heine była zdenerwowana na Proutou, ale nic nie robi. Ale Heine mówi Proutou, że nie ma odwagi, by być trójką, by być wojownikiem, a po powiedzeniu tego Proutou, mówi do innych, żeby za nim poszli. Ale Proutou mówi, hej, łysy, nie lekceważ mnie, ponieważ Proutou twierdzi, że jest człowiekiem, który pokonał mamuta. Ale Heine nie wie, co on mówi, że zabiłeś mamuta sam, komu kłamiesz? Ponieważ mówi mu, że zabicie mamuta wymaga przynajmniej czterech tysięcy siły. Więc łysy mówi Proutou, żeby pozbył się swojej ręki, ponieważ mówi, że to wymaga mniej wysiłku i że nawet tego nie może zrobić. Więc łysy mówi Proutou, żeby pozbył się swojej ręki, ponieważ mówi, że to wymaga mniej wysiłku i że nawet tego nie może zrobić. Więc po tym, mówią bohaterowi, aby był posłuszny i poszedł do domu, ponieważ mówi, że to nie jest miejsce dla niego. Ale bohater ma plan, musi wziąć udział mimo wszystko. Nikt nie może mnie zatrzymać, a drugi egzaminator myśli, że bohater jest naprawdę interesującym facetem, a ten łysy facet naprawdę się nie uczy, ponieważ znów się potknął o skórę bananową. Drugi egzaminator mówi bohaterowi, że jest kapryśny, więc mówi mu, że chce z nim zawrzeć zakład, ponieważ mówi mu, że ta grupa to studenci pierwszego roku, a gdy on może pokonać kogoś.
Jeśli osiągnie to, będzie mógł poddać się egzaminowi. Bohater akceptuje to bez problemu, więc pyta, kto będzie jego przeciwnikiem, a bohater zaczyna nadawać pseudonimy osobom w pokoju. Pyta, kto będzie walczył przeciwko temu, który pokonał niedźwiedzia, więc bohater mówi, czy to ty? Czy ty? Czy ty? A to będzie przeciwnik bohatera. I mówią, że zwycięzca będzie mógł zostać, aby poddać się egzaminowi, a przegranemu oczywiście trzeba opuścić wieżę wojownika. A ten, który będzie przeciwnikiem bohatera, mówi, proszę o troskę, więc obaj przeciwnicy spotykają się, aby walczyć i mówią, że mogą zacząć, gdy będą gotowi. Ale bohater już jest w złym nastroju, ponieważ mówi, hej, ty, ja to jestem, kto pokonał lwa Szaptolist. Jeśli jesteś przerażony, nie jest jeszcze za późno, aby teraz zrezygnować. A inni, którzy obserwują walkę, są napięci, ponieważ mówią, że są to bardzo różne typy ciał, ale jasne, że nikt nie ma wiary w Prota, nawet egzaminatorzy nie zakładają zakładki. I wszystko od Ren, który pyta Heinea, kto według niego wygra, na co Heine mówi mu, aby postawił coś nudnego. Ale cóż, Ren ma nadzieję, ponieważ mówi, że to nadal jest niepewne i że walka rozpoczęła się, ponieważ Prat będzie pierwszy atakować, lub cóż mniej więcej, ponieważ Prat ominął atak i zaczął biec. Więc mówi, hej, wszyscy, co możecie robić, to biec. Ale to, czego nie wiecie, to że to jest taktyka Prota, ponieważ Prat myśli, że tylko głupcy walczyliby przeciwko swoim przeciwnikom na froncie, ponieważ Prat chce zrobić to. Co chce zrobić, to zużyć energię swojego przeciwnika, a gdy nadejdzie odpowiednia chwila, po prostu kontratakować. Więc Prat myśli, że to jest doskonała taktyka, jednak nie spodziewał się, że jego przeciwnik jest też tak szybki, więc Prat myśli, że to jest doskonała taktyka. Jednak nie spodziewał się, że jego przeciwnik będzie tak szybki, więc nie atakuje z siłą, ale Prat mógł użyć sztuczki, ponieważ mógł ominąć, gdyby Prat wspiął się na słup. Ale przeciwnikowi udało się go powalić, więc Heini myśli, że to koniec dla Prota. Przeciwnik Prota pyta go, czy uderzał za mocno, a jako że Prat był pod pniem. Mówi, że zaraz go wyleczy, ale to prank bracie, ponieważ Prat udawał cały czas. Więc w tym momencie Prat skorzystał i rzucił piaskiem w jego oczy, ale inni, gdy to widzą, myślą, że Prat jest bezwstydny, a Prat właściwie użył tej samej taktyki. Co z niedźwiedziem, ponieważ w tym momencie z dużym kamieniem atakował swojego przeciwnika. I jeśli Prat mógł pokonać taktykę, oczywiście jego przeciwnik nie byłby mniej, więc Prat ogłasza siebie zwycięzcą, ale inni uważają, że jest zbyt uparty i mówią mu, że jest zbyt przerażony, aby walczyć twarzą w twarz, ale Prat mówi, wiesz, nie może być łaskawy na polu bitwy, ale Prat śpiewał zwycięstwo bardzo szybko, ponieważ w tym momencie facet wstał bardzo wściekły, więc z tym samym kamieniem zaczął gonić Prota. I mówi, że nigdy go nie przebaczy. Prat prawie wspiął się na totem. A jeden z egzaminatorów powiedział mu, że nie może wspiąć się na totem w ten sposób, nawet jeśli inni zaczynają rzucać kamieniami w Prota, ale Prat jedynie mówi im, Aby zamknęli się, ponieważ przeciwnik Prota również zaczął wspinać się na totem, aż go złapał za nogę i rzucił nim w locie. I en tym uderzeniu, gdy on przyłożył Prota do ziemi, Prat stracił przytomność. Ten facet próbował obudzić Prota, mówiąc mu, że chciał tylko przestraszyć. W tym momencie rozległ się gwizd. Aren powiedział, że farba się skończyła, więc kazał wszystkim się zebrać. Podczas gdy wszyscy odchodzili, Prat leżał na ziemi, ale nie poddał się, ponieważ nadal się poruszał i mówił, że jeszcze nie przegrał. Powiedział Renowi, aby go zostawił. Egzaminator zapytał Prota, co chce powiedzieć. Zapytał, czy żartuje. Ale w płaczu powiedział, że chce stać się wojownikiem totemu. Egzaminator naprawdę go nie zrozumiał i zapytał, co mu się stało, czyli dlaczego próbuje zostać, nawet bez zdolności. Zapytał Prota, czy myśli, że to wszystko jest żartem, ponieważ powiedział mu, że wydaje się, że nie można żałować tych, którzy biorą udział w egzaminie lub śledzą egzaminatorów. Podczas rozmowy jeden z nich powiedział, że słyszał, że ten egzamin jest szczególnie trudny, ale w tym momencie, gdy Prat chce zwrócić uwagę, mówi im, że są bardzo czerstwi. Ci dwaj facetowie, gdy zobaczyli Prota, byli zaskoczeni i zapytali go, czy nie został wykluczony z egzaminu. Ale Prat ma plan, by być silnym sprawiało, że był tak popularny. Prat dołączył do chłopaka, którego wcześniej pokonał, i wydawało się, że rozmawiali o czymś. Pozostali zastanawiali się, o co im chodziło. Gdy opuścili miejsce, gdzie byli, inni poszli zobaczyć, co robili, i tam znaleźli rysunek. Ten facet, widząc Prota, mimo że wygrał, powiedział, że naprawdę nie może go zlekceważyć. Egzaminator upadł, ale inny egzaminator powiedział im, aby się nie martwili i spojrzeli na moc wojownika totemu. Ponieważ egzaminator będzie małym przykładem jego mocy. Wtedy otrzymali czarne skrzydła, więc wszyscy, w tym Prat, były w szoku. Prat powiedział, że to jest wojownik totemu, ale aby mieć moc totemu, najpierw musisz zdać egzamin. Więc egzaminator kazał innym pospieszyć się i biec jak najszybciej na szczyt góry. Na szczycie jest za wysoko, a wtedy egzaminator podsumował, że teraz wyjaśnią, co będą robić dalej, ponieważ muszą przejść przez pień, aby przejść na drugą stronę. Więc niektórzy mówią, o mój Boże. Kamienie na drugiej stronie mówią, że są ich biletami, więc mówią, że kamień musi zawsze być z tobą. Co do wielkości kamienia, ci, którzy przechodzą pierwsi, mogą wybrać pierwszych. Jest też coś innego, co należy dodać, ponieważ liczba kamieni jest ograniczona. Więc osoby, które przyjdą późno, aby dostać kamień, będą zasadniczo wy przez egzaminatora. Ponownie wyjaśnia, że to nie jest gra i że jeśli przystąpisz do testu bez żadnej świadomości, możesz zginąć, więc doradza im, aby zrezygnowali wcześnie. Cóż. Egzaminator pyta, kto będzie pierwszy, podczas gdy tłum był pełen wątpliwości, ale w tym momencie ten facet mówi, hej, jaki jest problem? Ludzie z naszej plemienia chodzą po gałęziach każdego dnia, ten poziom mnie nie przeraża, dlatego wyglądasz jak bawół. Cóż, ten facet będzie pierwszym, który zacznie.
Ale przez kłótnię z prototypem był rozkojarzony, więc zastanawiali się, jak sprawić, żeby przeszedł. A ktoś próbował przejść, ale nie poszło dobrze, ale teraz długowłosy zamierza przejść, a on jak mistrz parkouru skacze i robi to bez problemu, więc łapie pierwszy kamień. A prototyp był zmartwiony, ponieważ jeden bierze kamień, ale ten facet mówi mu, żeby się nie martwił, że poza długowłosym chłopakiem, który właśnie skoczył, mówi, że wszyscy inni są bezużyteczni i nie mogą tego zrobić, ale w tym momencie jak pięć osób skacze. A ta waifu również zamierza skoczyć, więc waifu udaje się to bardzo łatwo, a ponieważ usunięto już kilka kamieni, sytuacja się pogarsza. Ale nie, ten facet zamierza skoczyć i ku zaskoczeniu udało mu się, ale mówi, że to dzięki mocy miłości, ponieważ tak, ten chłopak jest zakochany w waifu, a większość z nich już skoczyła. A teraz pozostał tylko prototyp i facet, z którym miał do czynienia. Więc prototyp podchodzi do niego i pyta, czy chce przejść. Egzaminatorzy analizują sytuację, a Garen pyta Hania, czy myśli, że oni przejdą, a Heini mówi, że chociaż Grubes ma dużo siły. Mówi, że jego waga decyduje, że nie może skakać daleko. A z drugiej strony, jeśli chodzi o prototyp, myśli, że tym razem musi się wycofać. Cóż, prototyp i Grubes będą zespołem, a Grubes mówi, że to głupota, ale nie ma lepszego sposobu. Więc nadszedł czas na skok. Obaj więc wiążą linę i skaczą jednocześnie, ale nawet nie byli blisko przejścia, przynajmniej tak się wydawało, ponieważ kiedy spadali, prototyp mówi, hej, Grubes. To od ciebie zależy, ale Grubes mówi, żeby się nie martwił, więc podczas spadania Grubes kopie prototyp, aby wyprzedzić. I to zadziałało, więc dzięki temu udało im się przejść, a zostały tylko dwa kamienie, dobrze wygrane, ponieważ ten facet rzucił się, aby złapać jeden, więc jest problem. Ponieważ został tylko jeden kamień, ale są prototyp i Grubes, a ponieważ został tylko jeden kamień, mówią im, że jest tylko jedno miejsce w teście. Grubes mówi, że nie chciał tego przyznać, ale on mówi, że nie może skakać sam, więc mówi, że wszystko zależy od prota, a Gruby też mówi, że jest zadowolony z tego, gdzie dotarł, więc każe protowi, aby zdał egzamin. I tacy, co zostali z kamieniami, mówią im, aby się spotkali. Ponieważ mówią, że będzie nowy egzamin i ten zaraz się zacznie, ale Prat pyta, aby poczekał, ponieważ kamień, który ma przenieść, jest bardzo duży, więc ledwo go ponosi. No tak duży kamień, możesz go podnieść jak cegłę, musimy porozmawiać trochę o treści tego testu. I mimo, że wszyscy pochodzą z różnych plemion, mówi on, że każde plemię jest poświęcone swojemu totemu, ponieważ totem reprezentuje wiarę całego plemienia, a w sanktuarium, gdzie totem jest poświęcony, jest coś w rodzaju pieczęci, a ta rodzaj pieczęci nazywa się znakiem totemicznym. Więc to, co wszyscy muszą zrobić dalej, to znaleźć barbarzyńców w zagubionym lesie i zdobyć tam ich znak totemiczny, więc muszą umieścić znak na własnym kamieniu. A Ikuno pyta, czy dostaną znaki totemiczne ochotniczo, ale egzaminator mówi mu, aby przestał marzyć. I że ci, którzy są w lesie, są wszyscy dzikimi, więc większość z nich to krwiożercze i wojownicze stworzenia, i że aby zdobyć znak totemiczny, nawet podchodząc do nich, Ryzykowałbyś śmierć, więc egzaminator życzy im powodzenia i mówi, że mają siedem dni przed ostatnim błyskiem słońca, a po tym okresie będą na południu lasu i oczywiście ci, którzy nie pokazują się po ustalonym czasie, zostaną wyeliminowani, ale zanim wszyscy odejdą, muszą iść z Remem, aby dostać pióro, i zastanawiają się, jakie jest przeznaczenie tego pióra. Mówią im, że pióro ma dużą lekkość, więc dobrze, po otrzymaniu pióra, wszyscy ustawiają się i jest czas na odjazd, więc test zaczyna się, a dzięki piórkom latają. Ten chłopiec biegł jak najszybciej, ale wtedy ten facet z długimi włosami słyszy głos, więc zastanawia się, kto tam jest, a ten drugi facet był bardzo zły, więc pobiegł przestraszony i w tym momencie pojawia się dzika waifu, a ta dziewczyna przychodzi w grupie. I ten facet z długimi włosami mówi, hej, nie znam cię i nie chcę kłócić się. Ale ta dziewczyna każe mu posłusznie iść z nią jako niewolnik, więc ta dziewczyna doradza temu facetowi z długimi włosami, aby nie walczył bez sensu, więc w tym momencie facet z długimi włosami postanawia uciec, ale ta dziewczyna jest za nim, ta dziewczyna podchodzi do niej i mówi jej, że ma dobre siły. I mówi jej, że będzie bardzo użyteczną niewolniczką dla niej, a ten facet skorzystał na okazji, aby uciec, lub to, co myślał, ponieważ szybko wysłali kogoś, aby go złapać. Zaskoczenie, sukinsyn, a teraz mówią mu, że kolejny to ten z długimi włosami. Ale ten z długimi włosami mówi mu, że nie ma tym zainteresowania i mówi mu, że skoro złapali kogoś, to on pójdzie pierwszy, więc facet miał zamiar odejść, ale w tym momencie dziewczyna wyciąga bat. I zaczyna go atakować, więc cóż, nie ma wyboru, jak tylko znowu uciekać, jednak chłopak z długimi włosami ma teraz problem, ponieważ zabrali mu kamień, który niósł, a ponieważ zabrali mu kamień, nie może uciec, a dziewczyna zdaje sobie sprawę, że kamień był dla niego ważny, ale znów zamierza go zaatakować. A chłopak z długimi włosami mówi, że boi się, że już nie może kontrolować tej mocy, lewa ręka ma zamiar się ruszyć, ale w tym momencie jest całkowicie uwięziony. Więc przewracają go i zabierają, w międzyczasie waifu wylądowała, gdy widzi swoje otoczenie, zdaje sobie sprawę, że nigdy nie widziała nikogo innego. Chociaż znalazła to super wielkie drzewo, a nad drzewem zauważa, że coś wisi, a w tym momencie pojawia się ta żaba, dziewczyna, gdy ją widzi, myśli, że jest bardzo urocza. Więc próbuje z nią porozmawiać, ale żaba się boi i ucieka. Jednak problem polega na tym, że gdy waifu uciekła, zostawiła kamień za sobą, w międzyczasie Proto w końcu wylądował, chociaż nie miał takiego dobrego lądowania. Ponieważ spadł na tego gościa, a gdy obaj się zderzyli, zaczynają się kłócić przez chwilę, więc tam się kłócili i kłócili. Ale w tym momencie pojawia się ten wielki facet i z kijem uderza Proto, a ten facet mówi, że to, co dzisiaj zrobili, jest bardzo dobre, więc facet mówi, że zamierza złapać ich obu. Co się stanie z naszym Proto, zobaczymy to innym razem, ponieważ kończy nam się czas. Jeśli zależy to od wsparcia tego wideo, przyniosę wam część dwóch, więc jeśli chcecie część dwóch, zostawcie swoje polubienie i komentarz. Pamiętajcie, że nie musicie być ekspertem, aby być wspaniałym artystą. A bez dalszych ceregieli, widzimy się następnym razem z jeszcze większym Art Attack.